Yo, yo, mam tej gry, dribluje jak to walę się jak skoczy, to, Szkoci, skoczy. Dziw, wzbudzam kolejną branką. Biegnę flanką jak Blanko, szeroko jak na kapną. krzyczy gola, na całe gardło. Strzelam jak Gianfranco Zola, jak Saviola. Dribbling jak Sinola, skuteczność Endy i Cola. Dwoje błędy karce, jak Nicola Ventola. Z rywali po drodze mijam. Jestem długowieczny jak Roger Milla, Jak Milan stosuje ostre braga Brak się znane tylko prawdziwym piaczą. Kosze jak hajto z kosem, biegnę rajdem, krosem. Strzelam jak klosę, spruczki techniczne. Proszę, piękna piętka do tyłu, strzał, bramka Przy mnie jesteś jak trampkarz Piłka jest jedna, a bramki są dwie Kto to? Mezo, Pan, duże P Piłka jest jedna, a bramki są dwie Czas dokonać pewnych zmian w tej grze ha. Piłka jest jedna, a bramki są dwie Kto to? Mezo, Pan, duże P Piłka jest jedna, a bramki są dwie Czas dokonać pewnych zmian w tej grze ha. Ta, a, Ej, powiedz Znajdziesz groźni jak w ataku Patrick Kluivert P i liner rajdem jak kłarezma Damy ci frajdę, nawet jeśli nas nie znasz na! gramy tak jak Kebo Verona Bo dobrze wiemy, że każdego da się pokonać ha! Obrona leży, piłka przepłacę w siatce Nie boję się uderzyć, kończę kolejną akcję Wykorzystuję sytuację jak Alan Shearer, mam grację jak Robert Pires, rzucam świetny krosy. Prosisz o zmianę, bo masz mi dosyć losy. Z tego spotkania chyba są przesądzone. Wiesz już, o kim mówią i kampione Za mikrofonem, jak pod bramką, inżagi. Lepiej uważaj, te braki mogą zabić. Piłka jest jedna, a bramki są dwie. Kto to? Pan? duże P. Piłka jest jedna, a bramki są dwie. Czas, dokonać pewnych zmian w tej grze. Ha, piłka jest jedna, a bramki są dwie. Kto to? Piłka jest jedna, a bramki są dwie Czas dokonać pełnej z w tej grze Yo, Druga runda jak dunga, podbijam mundia Znoszę Puchar Świata, zachwycam jak Nagata Mój atak to kataklizm dla obrońców Chcesz zrobić list, Weź się odsuń Trafiam celnie jak luko, Kiwam jak okoń, i występ jest topą Szukasz szczęścia w Intertoto